Pff, no myślę, że jak jakby popatrzeć na, na mnie sprzed dwóch lat i sprzed roku, no to myślę, że mogę być zadowolony. Wiadomo, że to nie jest jeszcze to, co, co by się chciało osiągać na Igrzyskach Olimpijskich, ale widzę postęp u mnie. Strzelanie nie było najgorsze, biegowo też tam po prostu poprawiam się ze startu na start, więc myślę, że, że jak dla mnie to może być on oceniony pozytywnie. No właśnie tak średnio bym powiedział. Nie mieszkamy w wiosce, mieszkamy tu bliżej stadionu, z wioski dojeżdża się z dwadzieścia minut, no jak jest start, no to nawet z pół godziny. My tutaj mamy na stadion trzy minuty autem, busem, więc, więc jest wygodnie, ale no nie, nie czuć przez to właśnie tego klimatu Igrzysk Olimpijskich, co z drugiej strony może i dobrze, bo jest mniej tego stresu i czujemy się jak na, na zwykłych zawodach. No biatlon jest takim sportem, że on jest po prostu nieoczywisty i, i, i zaskoczenia są tu bardzo często, więc myślę, że, że jak najbardziej szansa zawsze jest. Tak, tak, no co roku jest tutaj Puchar Świata, więc trasę znamy dobrze, wysokość też znamy dobrze, wiemy, że jest tu trochę ciężej, ale też jesteśmy tu trochę, więc się za, zaaklimatyzowaliśmy. Ja lubię te trasy, lubię ten stadion i dobrze się tu czuję. No w sumie, w sumie jest trochę czasami nudy, no ale wiadomo, że gdzieś tam mamy też swoje rzeczy do zrobienia pomiędzy treningami, gdzieś rolowanie, rozciąganie, trzeba się regenerować do, do kolejnych startów, do, do kolejnych treningów, no ale każdy ma tam jakieś zajęcie, nie wiem, jedni układają Lego, drudzy czytają książki, tak jak ja, trzeci gdzieś się uczą jak Grzesiu do matury, więc no jest co robić. No do mnie przyjeżdża w sumie prawie cała rodzina, rodzice, bracia, dziewczyna, chrzestni, więc naprawdę będę miał super wsparcie i w sumie takie dla nich to jest większe wydarzenie, mam wrażenie, niż, niż dla samego mnie.